Siema ludzie, z tej strony Dixtra, ponownie widzimy się w naszym daily live'ie, tak jak zawsze, mniej więcej w tych samych godzinach. Będziemy sobie oceniać działeczki, popatrzymy, jaki dok- jakiego dokonaliście progresu w ogóle na serwerze, popatrzymy po prostu w ogóle, co się dzieje i jak. Dobra, tepam się do was ludzie. Lord Masełko. No i zobaczmy, co Lord Masełko dodał. Widzę, że pozmieniałeś tak jak chciałem bramę, za to propsy się należą. Fajnie, że ją zrobiłeś w tym stylu, jak się mówiłem wszystkim, żeby się bardziej uwypuklił. I to jest naprawdę dobrze zrobione. Wieże są dokończone. Stawek na razie nie porobiłeś z Stone Bricka, więc tu jestem troszkę zawiedziony. Jeżeli nie chcesz już koniecznie tego robić, to po prostu dodaj wszędzie te takie wstawki artystyczne, artystyczne z tego cobblestone'a do muru. Ale widać, że to jest w miarę ogarnięte. Dobra, tepam się do następnej osoby. Naprawdę fajna budowla. Myr, Karol. I co my tutaj mamy? Widzę, że zaczęliście już powoli kończyć ten pałac. Czy zamek, nie wiem. Chyba bardziej zamek, sądząc po bramie i wejściu. Naprawdę się zapowiada epicko, szczerze mówiąc. I propsuję was gorąco, chłopaki, za to, co robicie, bo to jest kozackie. Co my mamy dalej tutaj? O, no jest naprawdę konkrecik, tylko jeszcze pomieszczenia nie są dokończone. Zobaczmy w podziemiach, co się dzieje, bo może będzie coś bardziej atrakcyjnego. E, tak szczerze, ten dziedziniec mnie kupuje w stu procentach, jest naprawdę bardzo ładny. Podziemia są zaczęte chyba, zejście przynajmniej do nich. No, zejście jest zaczęte, są ładnie one zrobione, naprawdę kozak. Więc chłopaki, trzymajcie tak dalej i będzie dobrze. Dobra, tepam się do następnej osoby. To jest ogólnie zamek, który ma być stylizowany na Kaer Morhen, więc no dobrze, że zacząłeś dbać o te efekt, te detale, które są związane na przykład z grą. Fajnie, że zrobiłeś ten dziedziniec, bo mniej więcej gdzieś w tym miejscu by siedziała Ciri z Geraltem i potem by rzucali w siebie śnieżkami, więc to jest naprawdę fajnie, że zadbałeś o to. Zobaczmy, co jest z zewnątrz. Widzę, że ona już jest powoli kończona, na wykończ- jest kończona. Widzę, że stawiasz górę. Fajnie, że się bawisz w custom teren, to propsuję w stu procentach. Tepnę się do następnej osoby z czatu, która się zgłosiła, Żonż. I zobaczmy, co, co Żonż tutaj sobie buduje pomalutku. Żonż buduje dużą wieżę, wieżę, która jest bardzo estetyczna. Przypomina mi budowlę niektóre Cribsona. Osobiście bym się zastanowił, czy nie lepiej byłoby użyć tego samego rodzaju drewna tutaj, ale z tym to ty pokombinuj, nie? Bo nie wiem, jakby to wyglądało ostatecznie. Co jeszcze? No, naprawdę spoko to wygląda. Ewentualnie o coś, co, co bym się pokusił, to żebyś zastąpił wszędzie na przykład na to drewno. Bo wtedy byś miał fajny akcent z tymi jasnymi, ciemnymi dachówkami, nie? I wtedy by to lepiej wyglądało. Sama wieża mi przypomina dość mocno styl Cribsona i Ikara. I Narka, sorry. I Narka, więc chyba się nimi troszkę inspirowałeś, ale to bardzo dobrze, bo na początku trzeba się inspirować kimś, kto jest po prostu zwyczajnie lepszy. Dobra, lecimy dalej. Chyba następną osoba, bo to jest Kamik, który się zgłosił. Kamik, i co my tutaj mamy u ciebie na początek? Naprawdę estetyczne, w sensie estetyczne korytarze.
Po pierwsze, o coś, o co się przywalę, to to, że to jest... No dobra, tutaj niby robisz te podpory, ale to jest troszkę do poprawy. E, tu widzę, że już się ogarnąłeś i zrobiłeś odpowiednią salę z odpowiednimi przytrzymajkami, więc to jest git. Nie no, działeczka jest ładna. Nekromanta, co my u ciebie mamy tutaj? I już zacząłeś wypełniać tą wieżę, tfu, ten, to wielki hall wikingów, ten, ten wielki hall wikingów, ale... Fajnie, że zrobiłeś taką dość dużą drzwi. Fajne rozwiązanie z tymi takimi jakby otwartymi na oścież drzwiami zrobionymi. One chyba są z trapdorów, o ile się nie mylę. Czekajcie, wyjdę z fałki, zobaczę. Tak, dokładnie z trapdorów, więc to jest naprawdę spoko. Widzę, że zacząłeś też dodawać ozdobniki, to też naprawdę ładnie estetycznie wygląda. Wygląda to trochę jak smoki takie, które są dodawane. Drzwi są fajne, proporcjonalne do rozmiaru budowli, więc za to propsuję. Zobaczmy, jak wygląda to już w środku. Widzę, że w środku dopiero zacząłeś wypełniać. Co dalej mamy? No to jest chyba wszystko jak na razie w tej działeczce. No wszystko, dobra, dawajcie następny nick. Zmiksowany. Zmiksowany ma domek w stylu hobbickim. Naprawdę to nieźle wygląda. Fajnie zaczęte na pewno. To już odpada u mnie, nie może zrobić takiego spadu, bo to naprawdę mało estetycznie wygląda. Ładna sala, widzę, że zaczęta. No i tego stylu się jakby trzyma i za to propsuję. No i co mamy? No i to jest na razie wszystko. Ale fajnie zaczęte z tym domkiem Hobbita. Dobra, tepam się do następnej osoby. Requin. Ładnie zacząłeś już podziemie tutaj robić, wykańczać. W takim odpowiednim stylu nawet bym określił. To ma być chyba jakieś więzienie. Widzę, że uwięziłeś sobie kogoś, jakiegoś Steve'olca. No i co mamy wyżej? No i widzę, że zrobiłeś ładną salę, która ma prawo istnieć, więc za to propsy. Ekspiarka to ona jest chyba niedokończona z tego co widzę. No i co? Nie no, ładnie nawet. Przegiąłeś moim zdaniem trochę z obrazami, ale to jest małe przeoczenie. E, pobawiłbym się bardziej, żeby powiększyć tą salę optycznie na zasadzie takiej nawet, żeby podnieść sufit, ale to moje zdanie, bo jednak niewygodnie się chodzi po takim małym jakby pomieszczeniu. Dobra, tepam się do następnej osoby. M cztery C jeden K pięć. Po pierwsze, to pomieszczenie nie ma prawa istnienia, po drugie jest klaustrofobiczne, więc jest do zmiany już na starcie, jeżeli idziesz w taką tematykę. Nie ma nadal filarów, niby jest to wykorzystanie tych rogów jako podtrzymujących sufit, ale ja bym to osobiście zmienił. Fajna farma żółwi, propsuję. Tutaj jest w ogóle jedna sala niedokończona. No ale nie jest, źle to nie wygląda. Tutaj jest zajebiste rozwiązanie z tą biblioteką chyba i to mi się strasznie podoba. Przypomina mi to serial Supernaturals, w którym jest właśnie taka jedna duża sala z mapą, nie? Ewentualne nawiązanie może być też do gry, gry o Tron w praktyce. No i tak główna sala, która jest tutaj zbudowana, jest też bardzo ładna.
Więc no. Góra jak wygląda? I na górze jest ta wieża Saurona. Nie przypominam sobie szczerze, żeby ta wieża Sarumana miała, tfu, wieża Saurona miała takie drewniane zakole, że to tak określę, no ale okej. I widzę, że zostawiłeś tak jak ci radziłem zwykłą lawę płynną. Nie wiem po co dałeś z tej strony monokl swoisty, bo to źle wygląda. I widzę, że zrobiliście dobrze, że się upomnieliście, że zrobiliście mur. I mur jest nawet fajnie realizowany na bieżąco. Na przykład w takich miejscach jak to, nie? Bo na przykład średnio pasuje ten mur do tej wieży, nie? Jakbyście jakoś zgrali tą e, styl budowania tej wieży z tym murem, byłoby o wiele lepiej. I też polecam na takich zgięciach, jak tutaj macie, stawiać wieżyczki, wtedy to o wiele bardziej estetycznie i naturalnie wygląda. Bo jakby schodek podbijający możecie zrobić wyżej. T P Kubix. Bo widzę, że ktoś słynny marsz, że to tak określę pogrzebowy postanowił zrobić. Nie no, naprawdę fajnie zrealizowana działka, propsuję. Fajny element tego, że takiego już jakby naturalnego kącika, aczkolwiek od razu pierwsza rzecz, to nie ma prawa stać bez sporników. To nie istnieje bez sporników. You know, dude? No i poza tym, no fajnie, że zrobi, dodałeś ten filar. Widać, że to się faktycznie ma prawo trzymać na tym właśnie filarze pojedynczym, więc wygląda to całkiem nieźle. Zła jest jedna rzecz, że mieszasz jakby style. Tu robisz raz taką, e, raz taki sufit, raz inny, tu robisz raz takie ściany, raz inne. I to naprawdę źle sumarycznie wygląda. Zdecyduj się na jedną rzecz i popraw, wiesz? To taka moja osobista rada. Kuba siedem osiem siedem. E, co my tutaj mamy? Jest naprawdę ładna działeczka zaczęta w praktyce. Nie jest zła, nie jest jakoś przerośnięta, nie jest jakby przesadzona, więc za to propsy, nie? W praktyce. Ale to widzę, że troszkę ją rozwinąłeś pod względem murów, jest większa. E, sama otoczenie P V P ja tego nie propsuję. Moim zdaniem powinniście budować bardziej działki ładne niż targetowane pod P V P. No i widzę, że zacząłeś budować piwnicę. Tylko czy coś tutaj zbudowałeś? No i na razie tutaj zacząłeś filar, ale on nie jest skończony w ogóle. Musisz powiększyć jakby górę, żeby to wyglądało ładnie. Tu już jest lepiej. Nie zrobiłeś tego z tymi półpłytkami, o czym ci mówiłem, więc to też jest do poprawy. Fajne elementy z magazynem, naprawdę bardzo ładne. No i e, co jeszcze? No i to jest wszystko, dobra. Tepam się do Not Piotrka. Zobaczmy, co Not Piotrek stworzył. Not Piotrek zaczął bardzo ładnie, tylko trochę ten sufit się ze mną gryzie osobiście i to bym podmienił na... W sensie, on nie jest zły, ale pociągnąłbym na przykład półpłytki w tym miejscu, żeby wyglądał on bardziej naturalnie i zaokrąglił go dzięki tym półpłytkom, że to się faktycznie ma prawo trzymać, nie? Co dalej? Wchodzimy sobie na górę.
Wejdziemy na fałeczkę, na górze nic nie ma. Zobaczmy, co jest na dole. No i jest to samo co na górze, więc to masz do poprawy, to co ci powiedziałem. Jakbyś mógł z tym podziałać, byłoby zajebiście, jesteś na bardzo dobrej drodze. Dobra, tepam się teraz do Kapsona. Kapson tysiąc, widzę, że zacząłeś od bardzo złej rzeczy, od tego, że wyrównałeś teren i jest to okropne. Więc to jest do poprawy w stu procentach, stary. Powinieneś zrobić ten teren naturalny, w sensie przynajmniej go starać się stylizować na naturalnym. Jeżeli robisz już coś, co jest chyba pod ziemią, to powinieneś zrobić taką olbrzymią jaskinię i tak jak ona by wyglądała naturalnie w takim stylu kombinować. Dobra, lecę dalej. Masz całkiem ładne podziemia, które miałyby prawo istnieć i funkcjonować, więc za to cię propsuję. Naprawdę ładne korytarze. Estetyczne. I tu jest jakaś olbrzymia budowla, struktura, a jakby z wody. Ogólnie starajcie się nie mieszać modernu ze średniowieczem, bo to średnio wygląda. Chyba że macie cały taki zamysł jakby budowli, no to wtedy propsuję, ale wiecie, to musi być wszystko utrzymane w dobrym stylu i smaku. No i z zewnątrz jest całkiem niezły domek. Naprawdę całkiem niezły. I patrzcie, tutaj macie domek w miarę nowoczesny z cegły, ze wszystkiego. A na dole trzymamy się jakby średniowiecza i tak trochę się gryzie, rozumiesz, stary? Chyba że ty chciałeś zrobić taką komnatę ala w Assassinie Creedzie, nie? Że to tak wygląda ala schowanej komnaty, to wtedy git. Nemo sto trzy trzy siedem. Nemo, co tutaj jest do poprawy? Tutaj jest zasadniczo wszystko do poprawy, bo na, na razie nie masz nic zrobionego. Wykopałeś pomieszczenie duże i w praktyce nic więcej, więc to musisz nadrobić. Domek nie jest zły, ale nadal nie poprawiłeś tego, co ci mówiłem, żebyś wziął i coś zrobił z tą ścianą, ją przesunął do środka, więc jest nadal ta sama obiekcja, o której ci mówiłem. Zacząłeś budować fajny, podniszczony murek, więc za to ci się należą propsy. Nie staraj się równać terenu z co całkiem prostego, bardziej staraj się wziąć i ogarnąć to na zasadzie zostawienia to w takim stanie, jaki jest. Zrobiliśmy coś w stosunku do tego, co było ostatnio, żebyście mogli. Macie tutaj już, macie ładnie zbudowany już parkour gotowy. Tyle, że widzę, pewni oszukiści postanowili już zacząć bugować się, więc w praktyce będę musiał obserwować przez cały live was. Ładujcie się od razu śmiało do góry. Zrobiliśmy wam szerokość dwie kratki, tak żebyście mogli się zmieścić ewentualnie. Nie mówcie mi, że wy się bugujecie na takim prostym, macie. Bo widzę, że niektórzy nie myślą. Łapcie. Możecie skakać już. Zachęcamy, ładujcie się wszyscy tutaj. No i widzę, że komuś coś nie poszło. Na razie Steve'ek wygrywa. Doppler, rek, Doppler V dwa. Więc gratulacje dla Dopplera. Na razie jest najbardziej do przodu, nie? Co się współczuję wam dalej, bo jest jedna rzecz, której ja osobiście miałem, ja osobiście miałem tylko przejść do któregoś momentu. Więc śpieszcie się, autentycznie ludzie, śpieszcie się. Skok, ładnie.
Sherwi. No i Sherwi się wywalił. No i widzę, że Fenix ładnie sobie radzi. Stara się już wejść, jest naprawdę blisko wygranej. Tylko musicie się ogarnąć, panowie, nie stać w jednym miejscu. To jest naprawdę ciężki etap. Jak to przejdziecie, to potem jest już w miarę prosto. Naprawdę mówię wam, nie zwalcie tylko tego etapu i potem jest prościzna. Jak się nie wywalicie na tym, to już jest naprawdę kaszka z mleczkiem, nie? Dawaj, Kempcy, tys. Ładnie sobie radzisz, Kemptys. Ładnie sobie radzisz. Ładnie poczynasz. Dawaj, ładuj się do przodu. Dalej. Ej, jest całkiem nieźle. Tak jak jest w piosence. Ej, ej. I załóżmy, zrobimy to samo, co było z Zabijem, że jeszcze jedna osoba, która wygra, dojdzie na sam koniec, tak jak Kemptyz pięć. Tu zostań Kemptyz na razie. Następna osoba, która dojdzie do Kemptyza, będzie mogła z nim rywalizować o łom. Żeby były dwie osoby zawsze, żeby był ten jakby duch rywalizacji nadal. Ładujcie się tam, chłopaki, do góry, do przodu. Widać, że tutaj jest Zabij. Zabij! Dobra, Zabij się wywalił. Hugo ładnie idzie, ładnie ci idzie, Hugo. Potem zrobimy jeszcze jednego, inny event, ale na razie ten jest, mi się wydaje, najprostszy. Ten jest o wiele prostszy. I Hugo ładnie, naprawdę Hugo zaj... Jezu, Hugo na tak prostym skoku się wywalić. Matko boska. Plamy table. Plamy table. No i Plamy table jest kocurem, widać parkura. Już drugi raz to ładnie przechodzi. No i go zlagowało niestety. Ajajaj. Może Jaru, Jaru dawaj. Jaru, no nie zwal tak prostego skoku. Jesteś już na końcu praktycznie. Wiesz co, Piratek nie spam i powiedziałem ci raz. To jest akurat prosty skok. Ej, no ja nie wierzę, przecież to można zrobić na raz, czekajcie. Widzicie? Da się. Nalajcie. To jest wasz masakrator. Ten punkt, a potem następnym punktem jest ten. To są ten, jak przechodzicie w praktyce, ten cały dotąd przechodzicie, to już dalej idziecie na spokojnie. Widzę, że Hugo sobie radzi jakoś. Dawaj Hugo, skacz. Brawo Hugo. Ładnie Hugo. Ładnie Hugo, dawaj dalej.
To można spokojnie też zrobić na jednym sprincie. Ja to robiłem na jednym sprincie. Ładnie, Hugo. I teraz jak nic nie zepsujesz, to mamy zwycięzcę drugiego. I zaraz robimy wam specjalną wersję tego parkura. Danielc, jesteś może na live'ie? Jak jesteś, nie? To wbij do mnie na kanał teraz, byłoby dobrze. I teraz wam przygotuję dwa, dwie trasy parkurów. Bardzo analogiczne. Nie, w momencie kiedy, słuchajcie, w momencie kiedy wam wysetuję to na zero, musicie wziąć, wziąć i w jak najszybszym czasie to przebiec. trzy, dwa, jeden, zero. Biegnijcie, kto pierwszy, ten lepszy. Po swoim każdy torze, macie swoje tory. A i ten gość jest kocurem. Ten gość jest kocurem. Tu musisz zeskoczyć. Wygrał. Brawo. Napiszcie gzy gzy. Gzy gzy. Wszyscy zaspamcie gzy gzy. Gzy gzy. Gość jest, e, gość jest kocurem, naprawdę po prostu. To co gość odwalił. Graty chłopie, graty. Bo to nie było proste. Widzieliście? To była pierwsza osoba, która tu doszła i która to zrobiła. Więc naprawdę, proszę bardzo. Śmiało, zasłużyłeś, nie? Dobrze, Kemptys, naprawdę, bardzo dobrze. Macie koordynaty wieży, którą dla was zbudowaliśmy specjalnie. Jest ona bardziej skomplikowana niż ostatnia, będzie ją trudniej przejść. Macie koordynaty. I zapraszam, wbijajcie. No dobra, myślę, że jako, że jesteście mojemu, jesteście moimi widzami w praktyce, to mogę wam szybciej odpalić, żebyście mieli przewagę. Zapraszam, wbijajcie, ładujcie się. To pierwszy będzie na górze. Macie, macie łomy. No wygranie są fajne rzeczy. Strąćcie Nevro z tego podwyższenia. Widzicie, jak łatwo jest spaść? Macie szansę, rywalizujcie normalnie. Rywa- rywalizujcie i walczcie o to. Dobra, widzę, że Jaru sobie radzi. Jaru też spadł. Zbytnio się śpieszył. Masz tutaj kordy. Jeżeli ktoś chce, to może zostawić subka, jeżeli wam się podobają takie, podoba wam się takie, podobają wam się takie eventy i taki format. Knau. Knau ładnie sobie naprawdę radzi. Dawaj Knau, wbijaj, wbijaj. Śmiało. Hop. To jest proste, tu masz dwie sto osiemdziesiątki. I widzę, że się przestraszyłeś sto osiemdziesiąt i spadłeś, nie? Dobra, widzę, że Hugo. Hugo to jest kolejny agent, który sobie naprawdę bardzo dobrze radzi. No Miki, Mixo, pokaż co robisz. Może tobie się uda to ogarnąć. Ładnie idzie. Graf, nie blokuj ludziom entitek. Bo normalnie jak latasz sobie na game modzie, to możesz się przyblokować. Ty się nie liczysz, ty nie możesz wygrać, Graf. To, to tak nie działa.
Ale ładnie ci idzie, Mixo. Naprawdę ładnie. Teraz będziesz miał przed sobą dwie sto osiemdziesiątki. I się niestety wywaliłeś. Tak samo jak twój kolega o niku Knau. Ale Knau już był całkiem wysoko. Mniej więcej od tego poziomu już jest was naprawdę ciężko strzelić z łukiem i was trafić, więc naprawdę możecie się tego trzymać. W sensie idzie wam nieźle, ale naprawdę blokujecie na się na strasznie prostych blokach. Osoby, które przechodzą jakby całego już parkura. Zostawcie siebie na razie, bo jesteście dwoma osobami, które są bardzo blisko. Hugo. No i widzisz, nie trzeba było Jaru Kozaczy. Jesteście dwoma osobami, które są naprawdę bardzo blisko, więc to nie jest potrzebne, że wy sobie będziecie utrudniać w tym momencie. Więc jeżeli możecie, to w praktyce starajcie się nie bić, a jeżeli już jesteście pewni, że dacie sobie radę, no to śmiało, nie? Ale sądzę, że to nie będzie aż takie proste, nie? Macie tutaj, już tu jest bardzo bardziej prosty element, ale tu masz już schodki, no i niestety się wywróciłeś, nie? Więc tu będziesz miał większy problem i cięższy orzech do zgryzienia. Tu nie musicie się martwić na przykład już o de facto e, strzelanie z łuku, bo tutaj większość łuków nawet nie dochodzi, więc macie o tyle prostszą sytuację. Więc to ci idzie naprawdę ładnie, Hugo. Teraz ci zostały tak, drabinki i dalej zobacz, masz e, step, płotki, więc to musisz zrobić sneaky beaky, tak jak robiłeś poprzednie. No dobra, jest, wróciłeś na poziom poprzedni, no. Średnio. Widzę, że utknąłeś strasznie. W razie czego jak będziecie strasznie nie domagać z tym, to się wam stara, postaram pomóc. No i niestety praktycznie sam dół. Polecałbym z łuku uderzyć tego chłopaka. Mądre zagranie, Hugo. Strąciłeś sobie swojego przeciwnika. Teraz możesz sobie wejść i na spokojnie wszystko zrobić. Aczkolwiek musisz być uważny, bo już cię Zabij goni. No i Zabij niestety. <laughs> Zabij w ogóle tak zlamił, jak tylko chyba mógł, nie? Te ładne sto osiemdziesiątki robisz. Naprawdę ładnie wbijasz. Okej, dobra, dobra. Teraz uważaj, tam będzie płotek zaraz. Płotek. Nie zwal tego płotka tutaj. Nie zwaliłeś. Jeszcze jeden płotek. Jesteś naprawdę bardzo, bardzo blisko skończenia. Dobra, okej. Tu musisz to zrobić sprytnie. Dobrze. Płotki. Płotki, dawaj. Jeszcze jeden. Dobrze. Teraz główki. Jak tego nie zwalisz, o, jesteś blisko. Tylko jeden teraz, jedna sto osiemdziesiąt. Zrobisz tą sto osiemdziesiąt, no i perfekt. Teraz nie wiem, co by się musiało stać, żebyś to w ogóle wziął i zepsuł, bo to byłby dla mnie już szok. I naprawdę, stary, graty, masz, e, masz ten kilofałkę. I teraz coś, co musisz zrobić. Musisz zejść na dół, możesz sobie pomóc wiaderkiem, możesz na przykład zrobić stąd wiadro, ale też możesz zejść e, klasycznie drabinkami. Uważaj, co zrobisz, a jeżeli dojdziesz na spawna, to tak jak na Grafa Live dostajesz normalnie V I P a. Bo myślę, że za tak epickiego parkura przejście byłoby git. Więc kombinuj, jak to zrobisz, nie? Może być wiadro albo coś innego, tylko pamiętaj, że jak sypniesz, to jest na twoją odpowiedzialność, nie? A możesz zejść częściowo.
Widzę, że się decydujesz, żeby schodzić powoli schodkami. Bardzo mądrze. Nie ryzykujesz aż tak wiele. Będziesz próbował chyba schodzić na powoli. Gość bardzo dobrze lustruje cały teren i patrzy, którędy mógłby zejść. Widzi, że ludzie już się na nim powoli fokusują. Bardzo słusznie, że można coś takiego zrobić. Nie, musi zejść, wiesz? E, no tak, musi zejść, jeżeli chce dostać V I P a, nie? Ale zakładam, że i dobiec na spawna, co jest ważniejsze, ale zakładam, że chce raczej dostać tego V I P a, bo jest niestety Steve'kiem zwykłym, że to tak się zażartuje. Nie jest takim premiumem, taką rangą wspaniałą jak V I P. Na razie. Więc Hugo, próbuj. Próbuj zejść, biegnij na spawn. Jak najszybciej. Dobrze, mądrze, naprawdę bardzo mądrze. Gracz na, w sensie robi to, widać, że myśli przed tym, jak skoczy i ewidentnie to mu już wcześniej przyniosło zwycięstwo. E, gdzie jest gracz Hugo? Tutaj ładnie przechodzi kolejne stopnie parkura. Przecho- już jest praktycznie na samej końcówce. Ludzie, jeżeli chcecie, możecie go normalnie zabić. To nie jest tak, że wam, wam powiemy, jak to mądrze rozegrał. Teraz jakby miał perłę i uda, niech zejdź teraz, idź na spawna, idź na spawna, idź na spawna, spawn. Idź na spawna, wygrasz. Chyba że on robi taki mind game stuprocentowy, że myśli, że ludzie go nie znajdą, ale będzie to problematyczne, bo ludzie już będą się w niego wklejać, wiedzą, kto ma łom. Nie, udało mu się uciec, biegnie. Teraz się jeden z helperów skapnął i będzie go gonił. Jeżeli dobiegnie na spawna, na sektor spawna, to uda mu się wygrać V I P a. I naprawdę wtedy gzy gzy dla chłopa, bo akcja będzie masna, po prostu masna. To, co się tutaj dzieje na ekranie, to jest szok. Udostępnię wam ekrany gościa, bo jest naprawdę bardzo blisko sektoru spawna i może komuś się uda go złapać jeszcze, może. A już mi się nie wydaje, bo faktycznie to jest spawn. Więc gratulacje, jeżeli możecie zaspamić gzy gzy dla Hugo, to byłoby zajebiście. Gzy gzy Hugo. I po prostu naprawdę to, co chłop odwalił, naprawdę świetna, piękna akcja. Dobra ludzie, ja myślę, że tak. Już mamy prawie dwie godziny streama, więc co, ja bym się na razie z wami pożegnał. Byliście zajebistą widownią. Jutro widzimy się ponownie na streamie, na przykład z ocenianiem działek, czy jakiś mały event zorganizujemy. Więc co, widzimy się na następnym live'ie. Elo.